Listopadowy wiatr szarpał liśćmi na ulicy Nowy Świat w Warszawie. Maja Kowalska, jedenastoletnia dziewczynka o jasnych blond włosach i błękitnych oczach, stała przy wejściu do metra Centrum, trzymając w rękach tekturowe pudełko wypełnione domowymi ciasteczkami. Proszę pana, może ciasteczko, tylko pięć złotych, zawołała do przechodzącego mężczyzny w eleganckim płaszczu. Krzysztof Wiśniewski, czterdziestoletni prezes dużej firmy technologicznej, zwykle nie zwracał uwagi na ulicznych sprzedawców. Tego dnia jednak coś go zatrzymało. Może to był chłód w powietrzu, a może samotna postać dziewczynki w za dużej kurtce. Co sprzedajesz, mała? Zapytał, podchodząc bliżej. Maja uniosła pudełko wyżej. Ciasteczka owsiane z żurawiną. Mama je piecze, a ja sprzedaję po szkole. Są naprawdę pyszne. Krzysztof przyjrzał się dziewczynce dokładniej. Jej policzki były zaróżowione od zimna, ale oczy błyszczały determinacją. Coś w jej wyglądzie wydawało mu się dziwnie znajome. Ile kosztuje całe pudełko? Zapytał. Mam dwadzieścia ciastek, więc sto złotych, odpowiedziała Maja, szybko licząc w głowie. Krzysztof sięgnął do portfela i wyciągnął pięćset złotych. Wezmę wszystkie, resztę zatrzymaj dla siebie. Oczy Mai rozszerzyły się ze zdumienia. Ale to za dużo, nie mogę. Możesz i powinieneś. Podziwiasz twoją pracowitość. Uśmiechnął się. Jak masz na imię? Maja, Maja Kowalska, odpowiedziała wciąż patrząc na banknoty. A twoi rodzice wiedzą, że tu jesteś? Dziewczynka spuściła wzrok. Mama wie, pracuje w dwóch miejscach. Tata, taty nie ma. Mama mówi, że zginął, jak byłam mała. Krzysztof poczuł ukłucie w sercu. Przykro mi to słyszeć, a co mama mówi o twoim tacie? Maja wzruszyła ramionami. Niewiele. Tylko że był dobrym człowiekiem i że mam jego oczy i że nazywał się Tomasz. W tym momencie z kieszeni Krzysztofa wypadła stara fotografia. Wiatr poderwał ją i poniósł w stronę Mai. Dziewczynka złapała zdjęcie i spojrzała na nie. O, ten pan wygląda jak ja! Wykrzyknęła. Kim on jest? Krzysztof spojrzał na fotografię przedstawiającą jego młodszego brata Tomasza, który zaginął dwanaście lat temu. Serce zabiło mu mocniej. To... to mój brat, wyszeptał. Zaginął wiele lat temu. Maja przyglądała się zdjęciu uważnie. Miał takie same włosy jak ja i oczy. Mama zawsze mówi, że mam oczy po tacie.
Maja, jak się nazywał twój tata? Pełne imię i nazwisko? Zapytał Krzysztof, czując, jak dłonie zaczynają mu się trząść. Tomasz, Tomasz Nowak. Mama mówiła, że zmienił nazwisko, bo... Urwała, jakby przypominając sobie, że nie powinna o tym mówić. Krzysztof poczuł, jak świat wiruje wokół niego. Tomasz Wiśniewski zmienił nazwisko na Nowak po kłótni z rodziną. Zniknął bez śladu, zostawiając tylko list, że musi zacząć od nowa. Maja, czy możesz mnie zaprowadzić do swojej mamy? To bardzo ważne, poprosił, starając się opanować emocje. Dziewczynka spojrzała na niego nieufnie. Mama będzie w domu dopiero wieczorem. Pracuje w sklepie na Mokotowie. Poczekam, albo... Czy możesz dać mi jej numer telefonu? Muszę z nią porozmawiać. Maja zawahała się, ale coś w oczach mężczyzny sprawiło, że mu zaufała. Wyciągnęła stary telefon komórkowy i podała numer. Proszę tylko nie mówić, że sprzedawałam ciastka. Mama myśli, że jestem u koleżanki, poprosiła cicho. Krzysztof pokiwał głową, wciąż patrząc na dziewczynkę, która mogła być jego bratanicą. Nie martw się, powiem tylko, że muszę z nią porozmawiać o Tomaszu. Anna Kowalska wracała zmęczona z pracy w małym sklepie spożywczym na Mokotowie. Mieszkanie na trzecim piętrze starej kamienicy przy ulicy Puławskiej było skromne, ale czyste i zadbane. Gdy weszła do środka, zastała Maję siedzącą przy stole z nieznajomym mężczyzną. Mamo! Maja podbiegła do niej. Ten pan chce z tobą rozmawiać o tacie. Anna zbladła, widząc Krzysztofa. Rozpoznała go natychmiast, brata Tomasza, którego zdjęcia jej mąż trzymał w starym albumie. Pan jest y, Krzysztof Wiśniewski? Zapytała, siadając ciężko na krześle. Tak, szukam mojego brata od dwunastu lat. Dziś spotkałem Maję i... Anna, ona jest córką Tomasza, prawda? Anna pokiwała głową, a w jej oczach pojawiły się łzy. Tak, Tomasz był moim mężem, ale on... On nie żyje, panie Krzysztofie. Co się stało? Zapytał cicho Krzysztof, czując, jak serce ściska mu się z bólu. Anna wstała i podeszła do starej szafy. Wyciągnęła z niej pudełko pełne dokumentów i zdjęć. Tomasz zginął w wypadku samochodowym jedenaście lat temu. Maja miała wtedy tylko kilka miesięcy. Jechał do pracy na budowę i ciężarówka wjechała w jego samochód. Pokazała Krzysztofowi akt zgonu i wycinki z gazet. Krzysztof czytał z rosnącym przerażeniem. Dlaczego nikt nas nie powiadomił? Dlaczego nie skontaktowała się pani z rodziną? Zapytał. Anna spuściła wzrok.
Tomasz prosił, żebym tego nie robiła. Powiedział, że pokłócił się z ojcem, że nie chcą go już widzieć, że musi zacząć nowe życie. Zmienił nazwisko. Przeprowadziliśmy się do Warszawy. Nie wiedziałam, co robić po jego śmierci. Byłam sama z małym dzieckiem. Nasz ojciec żałował tej kłótni do końca życia, powiedział Krzysztof. Zmarł pięć lat temu, wciąż mając nadzieję, że Tomasz wróci. Mama też. Ona wciąż czeka. Maja słuchała w milczeniu, przytulając się do matki. To znaczy, że ten pan jest moim wujkiem? Zapytała cicho. Tak, kochanie. To twój wujek, potwierdziła Anna. Krzysztof spojrzał na bratanicę i poczuł, jak ogarnia go wzruszenie. Maja, masz jeszcze babcię. Mieszka w Krakowie. I ciocię, moją żonę Ewę i dwóch kuzynów. Naprawdę? Oczy dziewczynki zabłysły. Zawsze chciałam mieć dużą rodzinę. Anna otarła łzy. Przepraszam, że nie skontaktowałam się wcześniej. Myślałam, że wypełniam wolę Tomasza. Ale może się myliłam. Nie było pani łatwo. Krzysztof położył dłoń na jej ramieniu. Wychowanie dziecka samotnie, praca w dwóch miejscach. Widzę, jak pani się stara. Czasem Maja musi mi pomagać, przyznała Anna. Sprzedaję ciastka, które piekę nocami. Nie chcę, żeby musiała, ale to się zmieni, powiedział stanowczo Krzysztof. Jesteście rodziną. Maja jest spadkobierczynią części majątku dziadka i Tomasz miał udziały w firmie rodzinnej. To wszystko należy się wam. Anna pokręciła głową. Nie chcemy pieniędzy. Dajemy sobie radę. Nie chodzi o jałmużnę. To spadek po Tomaszu. Po ojcu Mai. Ona ma prawo do lepszego życia, do dobrej edukacji. Maja spojrzała na matkę z nadzieją. Mamo, może mogłabym chodzić na lekcje angielskiego? Zawsze chciałam. Anna westchnęła. Porozmawiamy o tym, kochanie. Krzysztof wstał. Zostanę w Warszawie kilka dni. Chciałbym spędzić trochę czasu z Mają, poznać ją lepiej i zabrać was do Krakowa, do mamy. Ona musi poznać swoją wnuczkę. Babcia będzie się cieszyć? Zapytała nieśmiało Maja. Będzie najszczęśliwszą osobą na świecie, zapewnił Krzysztof. Czeka na to od lat. Trzy dni później Anna i Maja siedziały w luksusowym samochodzie Krzysztofa, jadąc autostradą A cztery w kierunku Krakowa. Maja nie mogła uwierzyć, że jedzie poznać babcię i resztę rodziny.
Wujku, jaka jest babcia? Zapytała, obracając się do Krzysztofa. Babcia Stanisława jest wspaniałą kobietą. Ma siedemdziesiąt pięć lat, ale wciąż jest bardzo aktywna. Prowadzi fundację charytatywną i kocha gotować. Jej pierogi są najlepsze na świecie. Umiem pomagać w kuchni, powiedziała z entuzjazmem Maja. Mama nauczyła mnie robić ciastka i naleśniki. Anna siedziała cicho, nerwowo skubiąc rękaw swetra. Panie Krzysztofie, czy jest pan pewien, że pana mama nas przyjmie po tylu latach? Anno, proszę mówić mi po imieniu. I tak, jestem pewien. Mama marzyła o tym, żeby poznać wnuczkę. Rozmawiałem z nią wczoraj przez telefon. Płakała ze szczęścia. Gdy dojechali do eleganckiej dzielnicy Krakowa, Maja przywarła nosem do szyby. Ale tu ładnie, te domy są takie duże. Zatrzymali się przed piękną willą z ogrodem. Na ganku czekała starsza kobieta o siwych włosach, ubrana w elegancką granatową sukienkę. To babcia, szepnął Krzysztof. Gdy wysiedli z samochodu, Stanisława Wiśniewska ruszyła w ich stronę. Zatrzymała się przed Mają, a w jej oczach pojawiły się łzy. Boże, wyglądasz jak Tomek jako dziecko, wyszeptała. Te same oczy, te same włosy. Maja nieśmiało wyciągnęła rękę. Dzień dobry, babciu. Stanisława objęła wnuczkę płacząc. Moja wnuczka, moja mała wnuczka. Anna stała z boku, niepewna. Stanisława puściła Maję i podeszła do niej. Anno, dziękuję, dziękuję, że wychowałaś tak wspaniałe dziecko i przepraszam za wszystko, co przeszłaś sama. Obie kobiety się przytuliły, a Maja patrzyła na nie z uśmiechem. W domu czekała już reszta rodziny. Ewa, żona Krzysztofa i ich dwaj synowie, piętnastoletni Paweł i trzynastoletni Michał. Cześć, jestem Paweł. Starszy z chłopców podszedł do Mai. Tata mówił, że lubisz angielski. Mogę ci pożyczyć moje książki. I ja jestem Michał. Grasz w piłkę? Mamy boisko w ogrodzie, dodał młodszy. Maja nie mogła uwierzyć, że nagle ma dwóch kuzynów. Nie gram za dobrze, ale chciałabym spróbować. Podczas obiadu Stanisława nie spuszczała wzroku z wnuczki. Maju, opowiedz mi o sobie. Co lubisz robić? Jakie masz marzenia? Maja zarumienia się. Lubię czytać i piec z mamą. I chciałabym nauczyć się dobrze mówić po angielsku i może kiedyś zostać lekarką. Lekarką? To wspaniale. Stanisława klasnęła w dłonie. Twój dziadek był lekarzem. Miał własną klinikę. Naprawdę? Oczy Mai zabłysły. Krzysztof chrząknął. Mamo, chciałbym porozmawiać o przyszłości Mai i Anny.
Oczywiście. Anno, wiem, że jesteś dumną kobietą i świetnie radziłaś sobie sama, ale teraz jesteś częścią rodziny. Maja ma prawo do spadku po Tomaszu i dziadku. Anna zaprotestowała. Nie przyjechałyśmy tu po pieniądze. Wiem, Stanisława ujęła jej dłoń, ale Maja zasługuje na dobre wykształcenie, na szansę realizowania marzeń. Pozwól nam pomóc. Dla Tomasza. Mamo, mogłybyśmy zostać na weekend? Zapytała Maja. Chciałabym lepiej poznać babcię i wszystkich. Anna spojrzała na rozpromienioną twarz córki i nie mogła odmówić. Dobrze, kochanie, zostaniemy. Minęły trzy miesiące od pierwszego spotkania na Nowym Świecie. Życie Mai i Anny zmieniło się nie do poznania. Przeprowadziły się do większego mieszkania w Warszawie, bliżej dobrej szkoły, do której teraz chodziła Maja. Mamo, zobacz! Maja wbiegła do kuchni z świadectwem. Same piątki i pochwała za konkurs z angielskiego. Anna przytuliła córkę. Jestem z ciebie taka dumna, kochanie. Krzysztof, który przyjechał na rozdanie świadectw, uśmiechnął się szeroko. Gratulacje, Maju, babcia będzie zachwycona. Jedzie jutro z ciocią Ewą. Od czasu ich poznania rodzina regularnie się odwiedzała. Stanisława przyjeżdżała do Warszawy co dwa tygodnie, a Anna z Mają spędzały weekendy w Krakowie. Wujku, możemy pojechać na grób taty? Zapytała Maja. Chciałabym opowiedzieć mu o wszystkim. Oczywiście, ja też chciałbym go odwiedzić. Na cmentarzu Powązkowskim stanęli przed skromnym grobem Tomasza Nowaka. Krzysztof przywiózł świeże kwiaty. Cześć, tato, szepnęła Maja. Poznałam wujka Krzyśka i babcię i całą rodzinę. Są wspaniali. Babcia pokazała mi twoje zdjęcia z dzieciństwa. Byłeś podobny do mnie. Krzysztof położył dłoń na ramieniu bratanicy. Tomek byłby z ciebie dumny i z tego, jak mama cię wychowała. Anna ocierała łzy. Czasem myślę, że Tomasz jakoś to wszystko zaplanował, to spotkanie na ulicy. Może miało tak być, powiedział Krzysztof. Rodzina powinna być razem. Tego wieczoru w mieszkaniu Anny i Mai zebrała się cała rodzina. Stanisława przyniosła album ze zdjęciami. Zobacz, Maju, to twój tata jak miał tyle lat, co ty. Pokazywała stare fotografie. A tu z wujkiem Krzyśkiem na wakacjach. Maja wpatrywała się w zdjęcia, odkrywając historię ojca, którego prawie nie znała.
Babciu, opowiesz mi więcej o tacie? Poprosiła. Oczywiście, kochanie, mam tyle historii. Paweł i Michał przynieśli grę planszową. Maja, gramy? A mogę nauczyć was piec ciastka? Zapytała Maja, te, które sprzedawałam. Super pomysł, Ewa klasnęła w dłonie. Zróbmy rodzinne pieczenie. Kuchnia szybko zapełniła się śmiechem i zapachem ciastek. Anna patrzyła na to wszystko ze wzruszeniem. Po latach samotności i ciężkiej pracy wreszcie miały prawdziwą rodzinę. Anno, Stanisława podeszła do niej. Chciałam ci powiedzieć, otwieram fundację stypendialną imienia Tomasza dla zdolnych dzieci z trudną sytuacją. Maja będzie pierwszą stypendystką. Nie wiem, co powiedzieć. Nie musisz nic mówić. Jesteś silną kobietą. Wychowałaś wspaniałe dziecko. Teraz pozwól nam być rodziną. Gdy wieczór dobiegał końca, Maja usiadła przy fortepianie, który Krzysztof kupił na jej prośbę. Uczę się grać, powiedziała nieśmiało. Czy mogę coś zagrać? Zagrała prostą melodię, którą ćwiczyła od tygodni. Nie było to perfekcyjne wykonanie, ale grane było z sercem. To było piękne, zawołała babcia. Masz talent po dziadku. Maja uśmiechnęła się, patrząc na wszystkich zebranych. Miała teraz nie tylko mamę, ale babcię, wujka, ciocię i kuzynów. Rodzinę, o której zawsze marzyła. Wiesz co, mamo? Szepnęła do Anny. Myślę, że tata patrzy na nas z góry i się cieszy. Anna przytuliła córkę. Też tak myślę, kochanie. Też tak myślę. Krzysztof spojrzał na zdjęcie brata stojące na półce. Znalazłem ją, Tomku, pomyślał. Znalazłem twoją małą księżniczkę i obiecuję, że już nigdy nie będzie sama. Za oknem padał delikatny śnieg, pokrywając Warszawę białym puchem. W ciepłym mieszkaniu, pełnym śmiechu i miłości, rozpoczynał się nowy rozdział w życiu rodziny Wiśniewskich. Rozdział pełen nadziei, miłości i drugich szans. Los czasem zabiera, ale czasem też daje. I czasami, w najmniej oczekiwanym momencie, na ruchliwej ulicy wielkiego miasta może wydarzyć się cud. Cud odnalezionej rodziny i miłości, która przetrwała wszystkie próby.